Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo ciepło i serdecznie. Dzisiejszy przekaz wiele wyjaśni dla ludzi, co dzieje się z nami, dlaczego i co dzieje się na zewnątrz. Dlatego, że wkraczamy teraz w ruch energii, który jest bezprecedensowy. Na poziomach planetarnych jest to przyspieszony ruch nowej Ziemi do rozszerzonej formy i istnienia, a ona jest piękna. Jest żywa, kreatywna, kochająca i naprawdę niesamowita poza słowami. Kiedy naprawdę opuszczamy starą ziemię, stare polaryzacje, dualności, wszystko, co dzieliło nas i oddzielało od nas i innych, teraz zostaje doprowadzone do całości i jedności wewnątrz. Z bezwarunkową miłością wkraczamy w prawdę naszych dusz jako mistrzowie. Zauważ, że wszystko to się dzieje na jeszcze niewidzialnych płaszczyznach, ponieważ jest to niezwykle wysoka częstotliwość i jest to coś, do czego dusza może się podłączyć i doświadczyć i rzeczywiście zacząć żyć w momencie, gdzie stare jest całkowicie pozostawione w tyle, a ciało fizyczne przekształca się w znacznie lżejsze ciało. Wtedy będziemy żyć w pewnym wcieleniu na znacznie wyższym poziomie częstotliwości wibracji. Czasami może się wydawać, że to wszystko dzieje się, przekształca się i przemienia się, że jesteśmy wyzwaniem, a przede wszystkim, że wszystko jest burzone, czego nie wybaczyliśmy, nie rozwiązaliśmy, ani zawarliśmy pokoju z samym sobą. Co więcej, często doprowadza do tego, że będziemy chcieli trzymać się tego, co znaczne, czarterowe, ale to wszystko tylko lęki wyczarowane przez umysł. Rozsądnie jest wchodzić coraz bardziej w centrum serca i ponownie łączyć się z najwyższą prawdą własnej duszy. Szukać spokoju w sobie i przewodnictwa w sobie oraz połączyć się na najgłębszych poziomach z boskością w sobie.
Im więcej czasu poświęcisz na to, tym bardziej będziesz mieć moc i możliwości, aby poradzić sobie z tymi zmianami i w pełni wejść w najwyższą prawdę o tym, kim i czym naprawdę jesteś. Poproś o wskazówki i mądrość. Proś, abyś chodził w towarzystwie niebios, a droga zostanie ci wskazana. Otwórz centrum serca na coraz wyższe poziomy boskiej miłości i bezwarunkowej miłości do siebie i innych. Połącz się w najgłębszym sensie ze swoją własną duszą, ponieważ wszystkie narzędzia nawigacyjne znajdują się tylko w Twojej duszy. Każdego ranka znajdź czas, aby naprawdę stać się jedno z boskością i ogarnąć boskość w sobie. To są najcenniejsze, inspirujące chwile i właśnie to napędza i podnosi na duchu przez cały dzień. To tutaj przychodzą najgłębsze wskazówki, a wraz z nimi ogromna wdzięczność, podziw i zachwyt. Jeśli nie znajdziemy czasu, aby zagłębić się w głąb siebie i szukać ostatecznej jedności z boskim źródłem, nie będziemy w stanie teraz kierować tymi ogromnymi zmianami na wszystkich płaszczyznach. Pamiętaj, że nie tylko twoje własne fizyczne ciało przechodzi ogromne zmiany, ale także wszystkie twoje ciało energetyczne, a wraz z nim twoje wewnętrzne ja obejmuje swoją boskość jako jedno z boskim źródłem, a tym samym jest podnoszona do najwyższej prawdy duszy. Wasze częstotliwości wibracji zmieniają się i wy zamierzacie zmienić rdzeń wewnątrz i na zewnątrz. W ten sposób znajdywanie czasu na wyciszenie, cisza, modlitwy, czy jakkolwiek zechcesz to nazwać, pomaga ci w ten sposób, którego nie potrafię nawet wyrazić słowami. Rzeczywiście wkraczamy na najbardziej niesamowitą nową ziemię i nowy sposób życia. Jednak najpierw musimy pozwolić sobie na przemianę i wejść w pewnię prawdę o tym, kim i czym jesteśmy, zanim będziemy mogli uzyskać dostęp do tego wszystkiego. No cóż za niezmiernie piękny, potężny i kochający dar.
Do tego macie wszystkie techniki, które dawałam wcześniej. Jak oczyszczać się, jak kochać siebie, jak transformować programy, jak pracować z ciałami subtelnymi. Ku temu macie mnóstwo narzędzi i nie tylko na moim kanale. Dobierajcie to, co z wami rezonuje. Róbcie to, co sprawia wam przyjemność. O to chodzi, żeby we wszystkim znaleźć przyjemność i czerpać ją, czerpać i czerpać. Życie nie jest usłane tylko różami, ale tylko wasza świadomość może każdą sytuację, z każdej sytuacji zrobić piękną różę. Możecie wyciągnąć wnioski i z wysoko podniesioną głową iść dalej po życiu, nie powracając do przyszłości, nie roztrząsając to, co było, to, co przeżyliście, a patrzeć naprzód i patrzeć w niebo i patrzeć w głąb siebie przede wszystkim. Dziękuję wszystkim, kto podziela i wspiera moją pracę. Dziękuję wszystkim za wsparcie, pomoc i dziękuję za to, że jesteście. Jesteśmy jednością i jeszcze troszkę, jeszcze troszkę nam trzeba będzie przejść trudne czasy, ale wszystko zależy od waszej świadomości, moi drodzy. Czasy na nas czekają. Ciekawe, niezwykle, fascynujące. Zmieniajcie świadomość, żeby to spokojnie przejść ten etap życia naszego, swojego i całej planety. Z wami była Irina.